Objawiły się w kłębach ciemnego dymu i ohydnego smrodu dobywającego się z kątów pokoju. Ich postać była obca i niezła, składała się z wielu ostrych kątów, które nieprzerwanie się zmieniały, tak jakby ich forma była niestabilna i w samej swej naturze grubsza. W samej swej naturze z grubsza wyglądały jak coś zarówno humanoidalnego, jak i zwierzęcego. Światło wydawało się tańczyć dookoła nich, nadając im wielowydmowy odcień, który był dla mnie najbardziej niepokojący. Czy były materialne, czy duchowe? Nie mogłem mieć co do tego pewności. Ich oczy buchały złem, tak jakby obrażała je sama nasza natura. Dostrzegłem wielkie rosnące szczęki każdego z nich, a może każdy z nich miał ich wiele. Alternatywne nazwy. Suma z wszystkich bytów Tindalosjanie. Władcy Tindalos. Panowie kątowego czasu. Moce. Mają możliwość korzystania z wszystkich mocy Tindalosa. Odsyłam do filmu o ogarach z Tindalos. Średnia punkt wytrzymałości 24, średnia moc obrażeń 4K6, średnia krzepa 5, liczność punktów magii 42, ruch 26, 60, chodząc 20 lat. Walka może gryźć lub używać ataków pazurów lub języka. Do tego może korzystać z wszystkich mocy Tindalosian. Niebieski ichor. Chyba go już opisywałem. Pochłonięcie. Może połknąć wszystko obłudne ciała nie przekraczające 500. 500. Połknięte osoby mają 1k10 plus 6 rund na ucieczkę, zanim zostaną się rozpadną. Uwolnienie znaczy obecnie mogą zaklęć lub magicznych broni, które dają minimum 12 obrażeń łącznie. Każda runda wewnątrz władcy kosztuje 1k7 obrażeń oraz 10 punktów. Siły, zręczności, kondycji wyglądu. Utracona siła, zręczność i kondycja w bonusie w tempie 5 punktów na dzień na odpoczynku, ale utrata wyglądu trwa. Język jest taki sam. Walka 90, 35, 18, obrażenie 1k6 plus modyfikator obrażeń plus oddziaływanie niebieskiego ichoru. Połknięcie 70, 35, 14. Obrażenie 1k4 plus 1k10 z siły, zręczności, kondycji i wyglądu. Język 90%, 20, 90, 25, 18. Obrażenie 3k6 mocy i siły. Unik 50, 25, 10. Umiejętności nie dotyczy. Pancerz 4 punkty skóry, regeneruje się 8 punktów na rundę. Śmierć po osiągnięciu 0 punktów wytrzymałości. Odporny na zwykłą broń, magiczną broń i zaklęcia zero normalne obrażenia. Po osiągnięciu 0 punktów wytrzymałości odpala się z następnych kryształów. Zaklęcia wszelkie, jakie strażnik uzna za stosowne, w części dotyczące czasu i przestrzeni. Utrata boż 1k6 plus lub 1k20 za spotkanie władcy Tindalos.
A to jest ważna rzecz, którą muszę znaleźć. O. Uważa się, że wyznawcy Yog-Sothota brzydzą się Tindalosianami. Wydają się między tymi bytami toczy się ponadczasowy konflikt. Zakrzywiona i kulista natura Yog-Sothota i jej implikacja związana z cyklicznym kołowym czasem są sprzeczne czasem kątowym Tindalosian. Tak jakby dwie konkurencyjne formy czasoprzestrzeni walczyły o panowanie nad wymiarami rzeczywistości. Więc teraz przejdziemy, jak korzystać z nich. Ogary z Tindalos. Używanie z nich pierwszy to wieczni łowcy, jak już opisałem na początku, w pierwszym filmie o nich. Regeneracja powoduje, że mogą długo walczyć i wyprzedzą większych graczy. Niebieski ichor albo po prostu niebieski ichor skapujący z góry jaskini. Ale poza tym, albo ewentualnie używanie mocy Tindalosian. Hybryda Tindalosian. Cóż, ma słabsze moce, ale ma dostęp do ugryzienia, do którego chyba on nie ma dostępu, więc można z niej korzystać właśnie jako do ugryzienia. Bo przez fazowanie mieczy pancerz, który ma w przeciwieństwie do istoty, ma taki sam jak Tindalos, się trochę wolniej, ale jest słabszy, ale przewagę ma jedną. Może ten ugryzienie wstać. I teraz ważna informacja. Władcy Tindalos nie powinni być stosowani często. Jak już przeczytałem na początku, rzadko, chyba przeczytałem, rzadko się pojawiają na ziemi z powodów bardzo, chyba że z powodów bardzo istotnych. Jeśli gracze, więc nigdy nie powinno dojść do sytuacji, w której gracze walczyli więcej razy z władcami Tindalos niż z ogarami i hybrydami. Czasem się władcy Tindalos. Ich statystyki. Można tego w trzech różnych formach. Jako pochłaniacze, przez fakt ogromnej prędkości, jako prowadzenie. Ciężko z tym wygrać. Poza pochłaniaczem i walczącym po prostu potworem jest też jedna umiejętność, którą można korzystać. Ta umiejętność to zaklęcia, wszelkie jakie strażnik uzna za stosowne. Czyli rozumiesz, jeśli dajesz mu, on ma dostęp do tych, które są w tym momencie w kampanii potrzebne. Po prostu. Potrzebujecie, żeby tuż gracze uznali, że rzucą sobie potężne zaklęcie cię ognie, które na przykład źle da skontrować tym, no to on ma nagle to zaklęcie, mimo że wcześniej z niego nie korzystał. Rozumiecie? Rozumiecie? Ale cóż, to tyle. Pa!